Wolisz twarde czy miękkie systemy magiczne? Czyli takie, które są opisane wręcz aptekarsko i przypominają naukę, gdzie wszystko jest wyjaśnione, jak co działa i co trzeba zrobić, żeby osiągnąć określony efekt, czy takie, które są niezdefiniowane i mają tą aurę tajemniczości wokół siebie. Jeśli wolisz te pierwsze, to mam coś dla Ciebie, czyli 3 prawa magii Brandona Sandersona, sam je tak nazwał. Zdolność autora do rozwiązywania konfliktów za pomocą magii jest wprost proporcjonalna do tego, jak dobrze czytelnik tą magię rozumie. Czyli tym lepiej czytelnik rozumie to, co się dzieje na kartach książki, jak działa magia, co muszą poświęcić bohaterowie, żeby coś osiągnąć, tym uczciwsze wydaje mu się właśnie zakończenie czy rozwiązywanie tych problemów przy pomocy tej magii. Najgorszą rzeczą, jaką może być, to nagle pojawia się deus ex machina i wszystkie problemy naszych bohaterów zostają rozwiązane w sposób magiczny, którego nie rozumiemy i jest to takie trochę, brakuje nam tego poczucia spełnienia. Ograniczenia są ważniejsze niż moce. Kiedy projektujemy jakiś system magiczny, myślimy o tym, jakie są jego koszty, limity i jaką cenę trzeba zapłacić za to, żeby z danej mocy korzystać. To tutaj może pojawić się ten konflikt między mogę a nie powinienem, który może napędzić nam bardzo fajnie i ciekawie fabułę. Zanim dodasz coś nowego, rozwiń to, co już masz. Czyli pogłębiaj to, co już masz. Dodawaj konsekwencje, kombinacje. Dzięki temu fajnie wrośnie to w świat i magia będzie prawdziwa i logiczna, a nie będą to jakieś losowe supermoce. Jeśli chcesz więcej wiedzy od Brando Sando, to niezmiennie zachęcam Cię, aby wskoczyć na jego YouTube'a i przesłuchać serię wykładów o tym, jak pisać fantastykę.